Hej mój drogi widzu, wiem, że to nie jest taki odcinek, na który czekałeś, ale daj mi coś powiedzieć. Eee, rozładowywuje mi się kamera, więc nie wiem, ile zdołam nagrać za pierwszym razem, także lecimy szybko. Słuchajcie, niedawno wbiłem sto ka subskrypcji, także moje włosy będą fioletowe, nie martwcie się o to, bo to wam obiecałem na sto ka subów, ale musicie chwilkę poczekać, bo we wtorek, może to już jest po wtorku, nie wiem jeszcze, e, mam egzamin na prawo jazdy i chcę w miarę dobrze wyglądać, żeby się nie wyróżniać, wiecie, o co chodzi. Także fioletowe włosy będą niedługo. Także przedstawiam wam taki pierwszy odcinek Q and A, można powiedzieć w cudzysłowie pierwszy, ponieważ zadawaliście mi bardzo dużo pytań i na parę z nich od czasu do czasu chciałbym wam odpowiedzieć. Minęło właśnie jedenaście odcinków typowych lub coś w tym stylu, także myślę, że tak co dziesięć jedenaście odcinków będę wypuszczał taki jeden film, gdzie będę odpowiadał na wasze pytania. Możecie napisać, co o tym sądzicie, nie musicie, a możecie tylko obejrzeć. Także zaczniemy od pierwszego pytania. Dlaczego w twoich filmach nie ma dziewczyn? Tu już wam śpieszę z wytłumaczeniem. Słuchajcie, nieraz próbowałem zwerbować jakąś dziewczynę do swojego filmu, ale wiecie, jak to jest. Z koleżankami jest tak, że one się wstydzą, one nie chcą, a już kiedy widziałem na przykład tą zachętę u niektórych dziewczyn, które naprawdę chciały wystąpić w tych odcinkach, niestety zdarzało się tak, że a tu coś wypadło, a tu jednak mi ktoś nie odpisał i się nie dogadałem. I wiecie, i tak w końcu przestałem szukać dziewczyn do odcinka na siłę. Starałem się planować te odcinki tak, żeby nie było za dużo dziewczyn, lecz widzę, że brakuje mi tych dziewczyn na kanale, więc w końcu kogoś znajdę i mam nadzieję, że w końcu jakaś dziewczyna zgodzi się ze mną nagrywać. Nie chcę wyciągać takich, wiecie, osób, które po prostu się wstydzą, albo po prostu mają takiego stresa przed kamerą, że nie potrafią nic powiedzieć i tak naprawdę tylko utrudniają nagrywanie. Także no, musicie poczekać, a może niedługo sam kupię perukę i sam będę grał dziewczynę. Like masny, także <laughs> wiecie, o co chodzi. Poza tym naprawdę dużo sytuacji było takich, że nie potrafiłem się z kimś dogadać, a ktoś był naprawdę chętny i to mnie chyba tak bardzo, bardzo um, zniesmaczyło do brania dziewczyn na film, ale uwierzcie mi, może mi się uda kogoś zwerbować. Dlaczego zmieniłeś content kanału? I tutaj pojawia się taka długa opowieść, ponieważ wielu z was pyta mnie: Chati, dlaczego kopiujesz Abstrahuję? Chati, a dlaczego kopiujesz Malczyński? Chati, ale Max Krasny robi to samo. Powiem wam coś. Przed wypuszczaniem filmików typowo typowy miałem minusowy przyrost kanału, zamiast przychodzić mi subskrypcje, to mi odchodziły. Gdy wrzuciłem pierwszy odcinek, który planowałem bardzo, bardzo, bardzo długo i wy mówicie, że na przykład Marcin Malczyński, czemu go kopiuję? I ja wam coś powiem, gdybym naprawdę mm, był taką kopią Marcina Malczyńskiego, to bym nagrał na przykład typowego dresa, który by wyglądał jak jego dres, ale tak nie robię, staram się wszystko robić, wiecie, po swojemu, tak? I tak samo chciałem robić to po swojemu, na przykład jako kiedyś widz Abstrahuję, bo zmiana kontentu przyniosła mi to, że po prostu nie oglądam ich, żeby nie mieć podobnych e, scen czy coś w tym stylu. Widziałem, że oni robią to tak mega profesjonalnie, mają mega ekipę i wiecie, i u nich to wygląda tak aż zbyt profesjonalnie. Tak zatęskniłem za tym, co było kiedyś, kiedy oni sami nagrywali filmy w słabej jakości. Wiem, że to na YouTubie powin- nie powinno się przyjmować, bo słaba jakość to, wiecie, od razu leci w dół, ale zatęskniłem za czymś takim, za takim po prostu, nie wiem, nastoletnim podchodzeniem do tego, do tych filmów, tak? No wiadomo, z czasem im więcej subskrypcji, więcej osób się do tego przykłada, więcej można zainwestować i stwierdziłem, że chcę robić to. Poza tym pierwszy odcinek przyniósł mi naprawdę bardzo dobre wyświetlenia, um, też suby mi podskoczyły, to stwierdziłem, dlaczego mam tego nie robić? Po pierwsze, podoba mi się to, po drugie, planowałem to, a po trzecie, chcę to robić, to mi pomaga się wybić, to pomogło mi wbić sto subów, także dlaczego mam tego nie robić? Dlatego zmieniłem ten content. Poza tym gry mi nie odpowiadały. Ja gry zrobiłem pod naciskiem innych mi, innych osób, możecie się domyślać kogo, lecz nie musicie, ale wiecie, gry mi nie pasowały, wolałem robić coś w stylu vlogów, lubię po prostu planować filmy i właśnie w taki sposób powstają takie. Poza tym miałem też parę pomysłów, które zresztą kiedyś podsuwałem już Marcinowi, także jeżeli on ich nie wykorzystał, to teraz ja mogę je wykorzystać, także mam drogę wolną, dlatego zmieniłem content kanału. Poza tym podoba mi się to, co robię. Tyle. Kto stoi za kamerą, kto pisze scenariusze w twoich filmach? Teraz powiem wam taką ciekawostkę. Za kamerą stoję ja, jako aktor gram ja i paru moich innych kolegów, um, montuję ja i scenariusze piszę ja. Także jestem prawie całą produkcją tych filmów. Czasami, wiecie, potrzebuję paru aktorów do filmów, to pomagają mi moi najbliżsi koledzy, którzy zresztą spisują się tak, tak o, naprawdę. Ale wiecie jak to jest, czasami jeden kumpel nie może, czasami drugi kumpel nie może. Czasami też możecie zauważyć, że to są takie produkcje zrobione z ręki jednej osoby, ponieważ uwierzcie, niektóre filmy nagrałem sam. Trzy filmy nagrałem sam, kompletnie sam. YouTuberzy w dwa tysiące siedemnastym roku, typowy streamer i bodajże, nie pamiętam co, ale jeszcze jeden film nagrałem sam, tylko i wyłącznie sam. Sam ustawiałem kamerę, sam ustawiałem kadry, potem sam montowałem, wcześniej sam pisałem scenariusz, uwierzcie mi. I wiem, że to widać. Czasami staram się nauczyć kolegów, nie wiem, dajmy na to posługiwać się kamerą i w miarę się uczą, lecz wiecie, nie zawsze mogę na nich polegać, bo to są jednak koledzy, a nie współpracownicy, także polegam na tym, co mam teraz, tak? Ale wiem, że kiedyś na pewno wszystko będzie lepiej wyglądać, ponieważ to jest dopiero początek, nasza gra aktorska, nasze w ogóle takie całe zaangażowanie w to, znaczy zaangażowanie jest dużo oczywiście, ale to nasze doświadczenie jest tak znikomo małe, ale wiem, że na YouTubie co przyjęło się coś takiego, jest właśnie dużo takich osób, które nawet nie zwracają uwagi na to, jaką coś ma jakość, liczy się treść. Nie zawsze liczy się jakość, wygląd i wiecie, cały ten P R za tobą, tylko liczy się treść. I czasami ludzie chyba, wydaje mi się, że u mnie patrzą tak stricte na treść niż na wykonanie tego filmu. Uwierzcie, ja się naprawdę staram się, lecz sami wiecie, nie wszystko da się zrobić samemu, wiecie o co chodzi, ale ja dużo powtarzam, że wiecie, dobra, nieważne, będziecie dużo wiedzieć po tym odcinku. No i się staram.
Tyle. Wiem, że z czasem będzie lepiej. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się nauczyć kolegów. Będę mógł może kiedyś z nimi współpracować, kiedy będę zarabiał na tyle, żeby po prostu móc przyznać im dole, bo uwierzcie, że już teraz za to, co oni dla mnie robią, chcę to robić, lecz no wiecie, nie wszystko po- pozwala, ale no. Staram się być fair wobec kumpli i staram się starać robić te filmy fajne. Także to tyle. I jeszcze mogę wam powiedzieć, jak wygląda takie robienie filmu. Czasami jest tak, piszę scenariusz, mówię do kumpli, tu, tu, dzisiaj i dzisiaj nagrywamy zazwyczaj w sobotę, bo wcześniej był rok szkolny i wiecie, w rok szkolny ciężko było na przykład dopasować kumpli do siebie, a teraz są wakacje, więc będzie łatwiej. I wiecie, zazwyczaj w sobotę. Przedstawiałem im scenariusz, najczęściej nagrywałem z jednym kumplem. Dzisiaj wrzuciłem odcinek, bo jest sobota, także wrzuciłem odcinek, który przyjął się tak swoją drogą, ale nieważne. I wiecie, mówię co i jak, stawiam kamerę, ustawiam ostrość, siadam do kumpla i nagrywamy scenę. I tak, i tak dalej, i tak dalej. Jak jesteśmy we dwóch, we trzech uda się czasami, żeby jeden kumpel podtrzymał kamerę, ustawił wszystko, no i jakoś tak leci. <laughs> I tak to wygląda. Potem siadam do kompa od razu, montuję to jak najszybciej, żeby jak najszybciej, jak najszybciej, jak najdokładniej i żeby jak najszybciej wrzucić to na YouTube. Najczęściej jeszcze w sobotę. Dzisiaj zacząłem nagrywać o czternastej, a o siedemnastej dwanaście był już film. Także uwierzcie, starałem się. Film trwał prawie cztery minuty, cztery dwadzieścia. Kto wie, ten wie. <laughs> Także ten. Jak się nie staram, to pozwolę was, wam obrzucić mnie kamieniami. Śmiało, dawajcie, róbcie to. Macie teraz swoją chwilę. <laughs> Ej, no kurde, żartowałem tylko. Skąd jesteś? To pytanie też często pada. Mieszkam w okolicach Szczecina, nie powiem wam gdzie dokładnie, bo już spotkałem się z takimi um, wypadkami, które nie powinny się zdarzyć, y, ze względu na to, że ludzie wiedzieli, gdzie mieszkam i to wam powinno wystarczyć. Województwo zachodniopomorskie, niedaleko Szczecina. Tyle wam mogę powiedzieć. Opowiesz coś o sobie? A opowiem, a dlaczego nie? To powiem wam takich parę rzeczy. Dzisiaj jest sobota, we wtorek zdaję prawo jazdy, mam nadzieję, że zdam za pierwszym razem. Mam osiemnaście lat, jestem wrażliwy, lubię Manchester United. YouTube to jest takie jedno z moich największych marzeń, które osiągnąłem niedawno, czyli wbicie stu subskrypcji. Dziękuję. Poza tym nie wiem, co wam mogę jeszcze powiedzieć. Macie dużo filmów, gdzie opowiadam o sobie, możecie śmiało zajrzeć. Także jestem wrażliwy, mam osiemnaście lat, mieszkam w Zachodniopomorskim. Um, tyle mogę wam dzisiaj powiedzieć. Jest godzina prawie dwunasta, więc za bardzo nie myślę, ale jednak stwierdziłem, że czemu mam tracić czas, to nagrywam odcinek. I jeszcze jedno pytanie. Jak poznałem Malczyńskich i Remka? Malczyńskich poznałem tak, że um, Marcina już kojarzyłem bardzo, bardzo dawno. Nie wiem, czy wiecie, w pewnym momencie Marcin miał mniej subskrypcji ode mnie, co jest nieważne, bo wyznacznik subskrypcji o niczym nie mówi. Także kojarzyłem go, on kojarzył mnie. Po jakimś czasie, kiedy prowadziłem z Kaktusem streama u niego na kanale, Marcin zobaczył tego streama, przyszedł z nami pogadać na T S A, zaproponował mi wejściówkę na meetup we Wrocławiu w dwa tysiące szesnastym roku, dokładnie pod koniec sierpnia.
Pojechałem na ten meetup, poznałem się z nim osobiście, tam poznałem Dawida, potem zaczęliśmy się tak, wiecie, bardziej kumplować, potem spotkaliśmy się na P G A, potem spotkaliśmy się na I M ie, no i tak w sumie powstała ta cała znajomość. A Remka poznałem, kiedyś z nim pogadałem na P G A, pamiętam, że Remek mnie subskrybował już tyle czasu temu, po P G A go poznałem, to prawie I M A nie miałem z nim żadnego kontaktu, przed I M-em tam dogadaliśmy się jakoś na Facebooku, potem na I M ie pogadaliśmy pięć minut, potem po I M ie zaczęliśmy razem grać w C S A, zacząłem wchodzić na, em, na kanał, znaczy ten, na TeamSpeaka do Remka, zaczęliśmy grać w C S A, e, tam potem, e, bardziej się zakumplowałem z Loczkiem, z tam Szumim i tam z osobami właśnie z TeamSpeaka, em, Remka. Miesiąc temu byłem u niego, nagraliśmy film, jak wiecie, bo najczęściej pytają właśnie osoby, które przyszły do mnie od Remka. Także no, także tak wyglądało moje łapanie znajomości na YouTubie. Nic takiego konkretnego. Poza tym, nie wiem, co tak naprawdę jest ciekawego w tym, jak kogoś poznałem. Większość youtuberów poznaje youtubera, innych youtuberów, przez YouTube'a, no to jest cała odpowiedź. Tak naprawdę ja wam powiedziałem to mega szczegółowo, uwierzcie mi. No, także dziękuję wam. Widzimy się za dziesięć odcinków. Jeżeli chcecie, możecie zasubskrybować, możecie zostawić łapkę w górę i w komentarzu możecie zadawać pytania do kolejnych odcinków. I jeszcze jedna sprawa. Wielu z was pyta o taką białą bluzę z różą. Jeżeli nie wiecie, gdzie ją kupić, link do sklepu macie w opisie. Bardzo dużo osób o nią pyta, także no, teraz już chyba wiecie, gdzie można ją kupić. A ja idę, bo jest mi strasznie gorąco, a mam okno zamknięte, bo tam gdzieś daleko grają jakiś koncert i to wszystko by było słychać, a ja nie chciałem, także <laughs> kończę ten odcinek, otwieram okno, siądę do montowania i wy zobaczycie potem ten odcinek. Znaczy już go widzicie, ale teraz będziecie widzieć potem. Zadawajcie pytania w komentarzu. Wielkie dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć mordeczki.